Dawaj, wkopujemy się w tą tą.
No poza tym klepałeś się jeden na jeden.
Ale na początku, żeby ten... A co to?
No chociaż kamienne miecze.
To czekaj, to szybko to zrobię.
Postaw kra... No to dawaj. Klepa, ja będę pilnował nam dupy. Pod... Będę, st będę stał jak Chuck Norris.
Ała!
Typek! LOL. Logłem.
And the cracks began to show.
I ta ten trzcinę próbuje rozwalić, nie? I tak nawala w tą trzcinę. Jak się jakby kopiował. <laughs> Nawala, ja to kuboid jest.
Weź sobie crazy.
Mogę, Marcin?
Tak. Dzięki, że czekaliście, nie? Ale trochę ten.
No, już? Mogę?
Tak, jak coś mam coś odpalać, to mów, nie?
Nie, ja se to... Siemano. Z tej strony kurwa Fubu, Kajarek, Męczennik, w dupę jeża nietoperza.
Coś czuję, że to nie wyjdzie. Uuu. I co?
No nie wiem, spadłem.
Przechuj, nic nie zrobił.
Trzy kratki. Trzy kratki.
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze niech nie odpalam. Już niech ten będzie dalej. Tak.
Jeszcze jedna.
Jeszcze dwie, jeszcze dwie kratki, jeszcze dwie. Niech ten będzie dalej.
No.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Jeszcze.
Ej, tego, tego po prawo jeszcze.
Dobra, ej. To?
Dawaj, odpalaj, odpalaj, odpalaj.
To? To czy nie?
No to odpalaj już.
Odpalać czy nie?
Nie, jeszcze jedną.
A, tutaj! Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno dalej, jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Dobrze jest, kurwa.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno, bo
Ale nie
Kabum!
Będzie.
Będzie!
Kabum! Kabum, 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 kabum.
Dawaj!
Już?
Nie odpalicie tego.
Strzelam. Strzelam. Strzelać czy nie? Strzelać czy nie?
No Peter!
Już!
Jedno kratkę.
Tylko prawą, tylko prawą przepchnij. Nie.
Nie!
Prawą.
Nie przepchnąłeś.
Przepchnął.
Może się już nie da. Ej, dobra, puszczam.
Nie, dawaj, próbuj dalej.
Kurwa,
Próbuj,
Próbuj dalej. Jeszcze jedną kratkę.
Dobra. Strzel już teraz, no tam jest drugie T N T, damy radę.
Dobra, dawaj, dawaj, odpalaj.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
No wypierdalaj.
A odejdź, odejdź za mną.
O Boże! A, ha, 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 ha.
Mówiłem jeszcze jedną. Nie. Mówiłem jeszcze jedną.
Co za...
Pychaj Marian to.
No mówił jedną kratkę.
Peter nie umie.
No, nie sikaj świeżak.